Rusz się i zobacz, co on robi na środku tego zadupia.
Widzę cel.
Co widzisz?
Uzbrojony personel. Pojazdy i sprzęt. Wszystko rosyjskie.
Czego Ruscy do diabła chcą od Ghorbraniego?
Zaopatrują Iran, dobijają targu.
Słyszysz to, Cień jeden?
Potwierdzam. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Musimy zidentyfikować Ghorbraniego, zanim zaczniemy zabawę.
Ghost, widzisz tam generała?
Uzbrojona eskorta dookoła V I P a. Rosjanie się cieszą, że go widzą.
To będzie ich ostatnie spotkanie.
Widzę generała Ghorbraniego.
Tak jest. Do wszystkich. Cel potwierdzony.
Cień jeden, możecie odpalać.
Tak jest, dowódco.
Ghost, jesteś za blisko strefy. Zaraz nieźle tam przywali.
Tak jest, przyjąłem. Odpalajcie.
Do wszystkich, tu cień jeden. Rakieta gotowa.
Rozpoczynam procedurę odpalania. Współrzędne wpisane, cel wyznaczony. Dwa,
Jeden. Rakieta poszła!
Proszę, cel namierzony. Trzeba będzie namierzać ręcznie. Rakieta zmierza na północny wschód sześćdziesiąt pięć stopni, prędkość Mach trzy, wysokość pięćset metrów.
Idealnie, nie ruszaj się.
Uwaga, zbliża się! Strefa uderzenia. Czas do celu pięć sekund. Likwidacja za trzy, dwa, jeden.
O ja cię pierdolę. Trafienie. Cel zniszczony.
Wejść.
Laswell.
Generale Shepard?
Znam to spojrzenie. Mamy wojnę.
Pan wiedziałby o tym pierwszy, sir.
Święta racja. Mów, co jest.
Oto nasz cel, prawa ręka Gorbraniego, sir.
Hasan Zajani, major sił Quds.
Został odpowiedzialny za Iran.
Uzbraja terrorystów.
W kasę, broń i dane.
Ambitny jest.
Jest niebezpieczny. Pragnie zemsty za atak na Gorbraniego. On coś knuje, sir.
W Iranie jest nie do ruszenia.
W Iranie go nie ma. Działa na terenie Al-Mazra.
Co on do diabła robi w Al-Mazra?
Jest tylko jeden sposób, sir. Kogo wezwać?
Start za pięć minut.
Tak jest.
Marines już się pakują. Ty i sierżant prowadzicie tę akcję.
Sierżant.
Soap MacTavish.
Lecimy po zwycięstwo, nie? Czekam w środku.
Ja pierdolę.
Ghost, odbiór.
Tak, ser.
Problemy?
Żadnych, ser. Bez odbioru.
Naloty nękają pozycję wroga przy granicy z Al-Mazra. Wywiad potwierdza obecność bojowników Al-Katali w dolinie. Chyba czegoś tam pilnują. Zwiad wskazuje, że chronione są trzy budynki. Major Hasan może się tam ukrywać. Ghost i Soap poprowadzą dziś oddział Marines, by zabić lub schwytać Hasana. Śmigłowiec dostarczy dwie drużyny w odrębnych miejscach przy strefie docelowej. Drużyna Bravo oczyści budynki jeden i dwa, a Alfa zajmie trzeci. Macie zgodę na likwidację, ale chcemy Hasana żywego, by go przesłuchać. Pamiętajcie, Hasan jest ważny dla Al-Katali. Jeśli tam jest, zginął za niego. Powodzenia.
Bravo ląduje tutaj. Alfa wysiądzie nieco dalej. Spotkają się po środku. Uwaga! Chcemy Hasana żywego, ale to misja pojmać lub zabić. Dawaj, Soap.
Tu Brzytwa jeden, brawo na miejscu. Ruszam do drugiego lądowiska. Do wszystkich, Brzytwa jeden na celowniku. Namierzają nas. Rakieta! Flary, flary!
Szlak było blisko.
Drugi pocisk!
Gryfa jeden spada! Rozbijemy się!
Stać! Alfa, jak sytuacja?
Alfa, słyszycie?
Brawo! Alfa unieruchomiona! Sytuacja krytyczna! O, szlak! Jesteśmy pod ostrzałem!
Alfa, ruszamy do budynku jeden. Trzymajcie się.
Ghost, musimy zabezpieczyć miejsce katastrofy. Już.
Zacznijmy od Hasana. To odciągnie ich od Alfy. Później zabezpieczymy miejsce katastrofy. Zrozumiano?
Tak jest.
Ruszamy.
Ruchy do budynku.
Forsuję. Przeszukać!
Parter czysty. Brak Hasana.
Przyjąłem.
Kontakt! Budynek dwa!
Wiedzą o nas. Do wszystkich brawo! Do budynku dwa!
Do wszystkich! Z pierwszego piętra budynku dwa walą z wyrzutni we wrak! Alfa, szturmujemy budynek dwa. Wytrzymajcie. Soap, zostań z nami.
Wchodzimy.
siedem jeden, wchodzę do środka.
Wchodzę na pierwsze piętro.
siedem jeden, wchodzę na pierwsze piętro.
Są tu.
Oberwałem! Ech, kurwa. Jest jeden na korytarzu.
Ghost! Wroga wyrzutnia załatwiona.
Przyjąłem. Świetna robota.
Ghost, teren zabezpieczony. Brak Hasana.
Przyjąłem. Idziemy do wraku.
Mam tu nagranie Hasana.
Hasan to ich bohater.
Będą potrzebować nowego bohatera. Wszystko gra, stary?
Ta płyta dała radę. Te skurwiele zaatakowały Alfę.
Ta. Teraz możemy zabezpieczyć wrak.
Do wszystkich brawo, na zewnątrz.
Ghost, tu Soap. Al-Qatala ma konkretny sprzęt.
Soap, ruszamy do wraku, żeby pomóc rannym. Reszta niech tu zostanie i nas osłania.
Rozumiem.
Alfa zero dwa, tu Bravo zero siedem, budynek dwa zabezpieczony, idziemy do was. Tu Alfa, wszystko jasne. Szykować się na kontakt. Al-Qatala na nas czeka.
Swój, swój!
Dobrze was widzieć, panowie. Pięciu martwych, jeden ranny. Zostałem sam, ale mam mało amunicji. Pomóżcie z nim.
Nic z tego, już tu są. Celuj w stronę tamtych drzew.
Atakować! Strzelcy przy murze!
Się robi, pułkowniku!
Walczyć dalej!
Zbliżają się!
Już po nich.
Wróg załatwiony!
Z prawej!
Czysto?
Na razie. Uwaga na tamte drzewa.
Ciągle się przemieszczają.
siedem sześć, bezwij ostrzał. Chcę atak z powietrza na te drzewa.
Przyjąłem. Robi się.
Przyjąć pozycję. To jeszcze nie koniec.
zero siedem, wsparcie z powietrza za trzy minuty.
Przyjąłem. Zbliża się wsparcie powietrzne.
Nie widzę celu.
Tak, gówno widzę.
Uwaga! Kryć się!
Palą strażników!
Wróg załatwiony.
Patrzcie, dostał! Leży!
Nie żyj. Walczyć dalej!
Poszedł odłamkowy!
Rozwalić ich! Zero ruchu. W porządku, Soap?
Jest dobrze.
Dwa, trzy oberwał. Nie żyje.
siedem dwa, jesteś mi tu potrzebny.
Przyjąłem, ruszam.
Ghost.
Okej. Dobra, jestem.
Się.
Jak mnie słychać?
Ty, ale nie mogę.
No.
Dobrze, dobrze. Weź, e, dodaj mnie do grupy, bo ja ten, nie widzę cię.
Ja grałem kampanię, wiesz, i ten... E, i ja dopiero wracam do głównego menu.
Ale to mogę ci tak, znaczy, jak cię widzieć, tak czy siak.
No zaraz zobaczymy, mi się skończy tu ładować i... Ale kampania sztos, ty. <laughs> Pograłem chwilkę i mówię, kurwa, no... Chyba dobrze im to wyszło.
Myślał się, jak
No. Rozpocznij. Dawaj, dawaj. Ładuj się. Nie będę ci spamował, ale po pięciu minutach gry powiesz to samo co ja. Wow, o kurwa. <laughs>
ładna gra.
Wiesz, ja mam PlayStation cztery w H D R e, i tak jest ładnie, nie?
Tak, tam pewnie jakiegoś kurwa wie.
Dobra, R trzy.
Bardziej chodzi, bardziej chodzi o T T, o, o to czy w sześćdziesięciu.
Znajomi... Fajfus. Jaki, jaki, jaki ty masz nick na PlayStation?
Dobra.
A widzę cię. Mogę dołączyć także.
Nie, to ja wiem. Nie wiem. Nie wiem,
Mhm.
masz lepszy ten net, nie?
Zaproś do znajomych, dołącz, zaproś do grupy, dobra. No, teraz mam lepszy internet, nie? Nie od, nie od, nie od, nie od sąsiada, kurwa. Czemu? Eee, czekaj. Czekaj. A. Może coś ci się jeszcze ściąga, bo mi tam się cztery do, dodatkowe też ściągały.
To czekaj, odpalę. No nie no, mogę Ten. Normalnie.
Solo może zagrać. Dobra, to jeszcze raz. Społeczność. Thompson. Dodaj do znajomego. Co ja cię w znajomych nie mam? A, no to dodaj do znajomego. Shadow. Kto to jest kurwa Shadow? Ty masz w Activisionie Shadow?
Nie.
Nie?
To jest
Ty dołącz do grupy. Confirmation a friend. Digital this message. Bla bla bla. Activision? Controller, tak. Bo ja, bo ja do ciebie też nie mogę dołączyć ogólnie. Thomas. Dobra. Ale to nie ma różnicy, czy jest PlayStation cztery, czy PlayStation pięć.
Nie udało ci się dołączyć.
Thomas. Szczegóły. Dołącz do gry, zablokowana. Gra plat... Ale no wiesz, mieliśmy grę platformową wyłączoną, to i tak graliśmy na becie, nie? Konto i sieci. Ja mam gra międzyplatformowa włączona. Kontakty, czaty. Kurwa, szepnij. Thompson. Nie mogę dołączyć do gry. Nie można dołączyć, bo jesteś w menu głównym. Hmm. Tak mam napisane. Co to jest kanały? Stwórz kanał? Nie.
A dołącz. Dołączyć, nie udało ci się dołączyć do społeczności.
Grupa. Kanał gry. Stwórz własny kanał. Kanał gracza Dydziol. Brak tekstu, bla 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 bla. Ok, stwórz kanał. To.
Ja w ogóle
To czekaj, wezmę młyn trzecioosobowy. Ale jeszcze, dobra, anuluj. I teraz tak. Znajomi, nie to. Gdzie jesteś? A nie macie. A jesteś tutaj. Szczegóły. Zaproś do grupy. Zaczekaj kilka sekund. No, wysłałem ci zaproszenie, powinieneś dostać.
Dobra.
A mi też, też nie mogę dołączyć do ciebie, ponieważ masz inną wersję. Status Sawa, Savannah.
Dwa. Ta była kurwa.
Ta.
Na P S.
Nie no, moja wersja jest multi platformowa, bo tylko taka była. Spocznij, czekaj, wejdę jeszcze raz ci.
Moja była nie.
Ciekawe. Tu wchodzimy w PlayStation.
Ale powinien być ten. Bardziej.
Call of Duty. Call of Duty, ale lagi. Call of Duty. Ja na, ja na chwilę wyłączę ten grę.